Poznajcie podopiecznego Fundacji Polsat, pięcioletniego Dawida z Wielenia nad Notecią.
Który przez ostatni rok przeszedł bardzo długą drogę i wykonał ogrom pracy, by ponownie nawiązać kontakt ze swoimi najbliższymi.
Codzienna rehabilitacja i wizyty w specjalistycznych ośrodkach zdrowia w całym kraju to codzienność tego pięcioletniego chłopca.
Dawidek niedawno miał urodzinki, skończył 5 lat. Do trzeciego roku życia Dawid rozwijał się prawidłowo. Niestety w trzecim roku życia nastąpił w jego rozwoju regres. W przeciągu 2 tygodni stracił mowę, przestał reagować na swoje imię, nie patrzył nam w oczy. Zrobił się taki bardziej obłąkany. No i od rana do wieczora był jeden wielki ryk, wieczne rzucanie się, gdziekolwiek próbowaliśmy w cokolwiek ingerować, no to u niego kończyło się niestety atakiem agresji. W marcu 2010 Dawid został zdiagnozowany jako dziecko autystyczne.
Poważne trudności z nawiązywaniem kontaktu wzrokowego, brak reakcji na polecenia, fascynowanie się zrzucaniem przedmiotów i naprawdę trudne zachowania pod tytułem bunt, złość, płacz i niekiedy zachowania autoagresywne. Przy czym brak mowy używanej w celu komunikacji, sporo pojedynczych słów, nie zawsze adekwatnych. Wówczas jeszcze poprosiłam o materiały pomocnicze, czyli nagranie dziecka w sytuacjach swobodnej własnej aktywności, z domu, z przedszkola. I niestety no one były, że tak powiem, dopełnieniem diagnozy autyzmu.
Terapią główną jest terapia behawioralna. Najbardziej sprawdzona doświadczalnie, która daje największe rezultaty. To jest indywidualne dostosowanie systemu motywacyjnego, bo dzieci z autyzmem nie mają wewnętrznej potrzeby, żeby cokolwiek chciało im się chcieć. Super, brawo!
Konkretna terapia, suplementy diety z zagranicy, no i później był pierwszy tego wszystkiego efekt właśnie w grudniu, gdzie Dawid u pani Alicji, pedagog specjalnej, narysował piękną, uśmiechniętą buzię z oczkami. Rozpłakałam się w gabinecie, wyniosłam tą tablicę na poczekalnię, gdzie byli inni rodzice i powiedziałam, to zrobił mój syn.
To jest dziecko, które już jest w kontakcie, które odwraca głowę wołane po imieniu, które potrafi inicjować wspólną aktywność.
Jest to już komunikacja taka na poziomie spontanicznym. Nie jest to już wymuszone. Reaguje na pewne bodźce z zewnątrz. Widać początki interakcji.
Dawid bardzo mocno się rozwija. Dumny jestem z tego, że po prostu ruszył z miejsca. Nie został w tym stanie. Udało nam się to po prostu wyprowadzić go z tego stanu.